Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na projekt denko, który będzie obejmował 2 miesiące, październik i listopad. Poprzednie denko było z września, także teraz kolejne te 2 miesiące. Produktów jest naprawdę bardzo dużo, nawet nie spodziewałam się, że tyle mi się ich uzbierało, więc no, chcąc czy nie chcąc, musiałam się zdecydować na ten projekt denko, żeby po prostu mi się to już nie gromadziło, żeby mi się nie gromadziło więcej produktów, więc zaczynamy. Pierwsze przejdę do pielęgnacji. I na pierwszy rzut może wezmę szampon do włosów ochronny z olejkiem arganowym i żurawiną. Chroni kolor włosy farbowane. To jest ta wersja czerwona do włosów farbowanych. Wcześniej miałam wersję zieloną do włosów normalnych. I w zapasie już sobie kupiłam też z Ultradu, tylko jeszcze inną wersję, nawet nie, chyba jakiś do włosów takich normalnych, ale z tendencją do przesuszania się, do takiego troszeczkę niesworu na głowie. I jeszcze nie zdążyłam go wypróbować, ale na pewno wiem, że będzie dobry, ponieważ te dwa szampony, które już miałam z Ultradu, sprawdziły mi się w 100%. Na pewno będę do nich wracać i co więcej mogę o nich powiedzieć? Ja już o nich bardzo, bardzo dużo powiedziałam. Jeżeli ktoś mnie ogląda na bieżąco, to o tym wie. Może ta czerwona wersja była troszeczkę gorsza od tej zielonej, ponieważ zostawiała na włosach taki troszeczkę hamujący efekt. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale polecam Wam te szampony, nie są drogie, wydajne są, bardzo dobrze się pienią, nie trzeba dużo tego szamponu. Pielęgnują włosy, oczyszczają je w 100% i zmiękczają włókna włosa, także naprawdę są super. Kolejna sprawa to są żele pod prysznic i tutaj mam 3. Pierwsza sprawa to jest Avon Senses Reflection i powiem Wam, że on mnie w ogóle nie zachwycił, nic szczególnego z moim ciałem nie robił, także to był taki żel tylko żeby umył i nic więcej. Kolejna sprawa to są Isana i tu bym mogła naprawdę się dużo rozgadywać, ponieważ te żele pod prysznic są niesamowite. One nie dość, że kosztują około 5 zł w normalnej cenie, na przecenie można je znaleźć za około 3 coś, także to już jest w ogóle śmieszna cena. Po drugie, gama zapachów jest bardzo duża, nie liczyłam dokładnie, ile ich jest, ale z 10 na pewno. Ja sobie wybrałam tutaj kokos i multi, taką witaminę jakby, chociaż nie, tu jest melon i gruszka, także nie multiwitamina. I tak, ten miał troszeczkę takich drobinek w sobie, także można było go troszeczkę podsunąć do peelingu. Pachniał też bardzo owocowo, nie czułam tu żadnej chemii, nawet w pudełku, czy też właśnie jak rozprowadzałam ten płyn na sobie, nie czułam żadnej chemii, jeżeli chodzi o zapach. Jeżeli chodzi o kokos, tak samo, to jest czysty, piękny kokos, to mleczko, znaczy mleczko, właśnie to było taki mleczny, to był mleczny płyn nie do kąpieli, pod prysznic, więc no jak najbardziej po prostu zmysły moje odlatywały, ponieważ Te żele pod prysznic ja Wam polecam, naprawdę kupcie sobie ich zapas, ponieważ możecie się od nich uzależnić. Są boskie. Kolejna rzecz. Tutaj mamy z Joanny dwa produkty. Jeden to jest peeling. Ja o nim dużo mówiłam, ja go bardzo, bardzo chwaliłam, ponieważ to jest jeden z najlepszych peelingów, jakie miałam. Nie posiada parafiny, co jest dla mnie wielkim, ogromnym plusem, ponieważ wiem, że jeżeli peeling mi nawilża skórę po jego użyciu, to wiem, że to nawilżenie nie jest złudne. I właśnie on tak robił, jak najbardziej mi nawilżał. Zapach też ma obłędny. Wcale się nie czułam, jakbym była pod prysznicem i brała prysznic z peelingiem, tylko czułam się po prostu, jakbym była obsadzona owocami tymi czarnymi, z czarną porzeczką i jeżynami. Naprawdę zapach jest niesamowity i ja bym zostawiła sobie to pudełko dla samego zapachu. I drugi produkt z Naturi, z Joanny, to jest odżywka bez płukiwania z pokrzywą i zieloną herbatą. Ja o tej odżywce też mówiłam w recenzji już tych produktów. Odżywka jak odżywka. Plus jest za to, że nie jest bez spłukiwania. Znaczy jest bez spłukiwania, o. Nie trzeba jej po prostu spłukiwać. To jest dla mnie plus, ponieważ ja musiałabym czekać, no i potem spłukiwać. To jest plus. I druga sprawa, no to tak ogólnie mniej więcej nawilżała włosy, nawilżała włókna włosy. Jednak nic takiego wow nie robiła z moimi włosami, także dla kogoś, kto ma rzeczywiście jakieś problemy z włosami, z suchością czy z niesfornością włosów, to raczej by sobie nie poradziła, ale tak dla normalnych włosów jak najbardziej dla codziennej pielęgnacji. Kolejna sprawa to są produkty do demakijażu i tutaj pierwszy produkt, który zużyłam, to jest płyn micelarny do demakijażu i tonizacji twarzy i oczu z Be Beauty. To jest ten płyn micelarny bardzo sławny z Biedronki, on kosztuje około 5,50. Jest go tutaj 200 ml, jest naprawdę dobrym płynem, jednak chyba wydaje mi się, że znalazłam coś lepszego, ponieważ teraz zaczęłam używać płyn micelarny z Melisy, to jest ta taka nowa firma, czy nowa firma, ogólnie dla mnie nowa firma, bo wcześniej się z nią nie spotkałam. I chyba jest lepsza, lepiej zmywa, ale jeszcze tego nie widziałam takiej wielkiej różnicy, tak mi się przynajmniej wydaje na tą chwilę. Ogólnie jest bardzo dobry płyn micelarny, polecam każdemu, nie podrażnia oczu, nie podrażnia w ogóle skóry, można zmywać makijaż oczu, jak i makijaż całej twarzy. Nie wiem, czy sobie radzi z wodoodpornymi kosmetykami, dlatego jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, to niech zaglądnie do innych dziewczyn. One na pewno przetestowały pod tym względem ten płyn. Ja nie przetestowałam go pod tym względem, dlatego Wam nic nie powiem. I kolejny płyn micelarny to jest Bioderma, to jest Sensibo H2O. To jest ten najsłynniejszy płyn micelarny z Biodermy.
I powiem Wam, że płyn jak płyn nie zachwycił mnie za bardzo. Naprawdę można znaleźć takiej samej jakości płyny w mniejszej cenie. 250 ml kosztuje około 30 zł, a pół litra kosztuje 50 zł. 50 zł, dlatego ja bym na pewno nie dała tyle za taki płyn. Może dla kogoś, kto ma rzeczywiście bardzo wrażliwą skórę, wrażliwe oczy, to jak najbardziej się przyda. Dla mnie no naprawdę są tej samej jakości płyny w niższej cenie, ale jak najbardziej cieszę się, że mogłam przetestować tą Biodermę. I takie opakowanie, co tutaj ma 100 ml, chyba zapłacimy za nie 10 zł. Jeżeli ktoś chce przetestować Biodermę i nie płacić za nią dużo, no to jak najbardziej polecam, ale nawet ta buteleczka nie jest jakaś mega wydajna, ponieważ ja ją miałam około, no nie wiem, może miesiąc, jakoś tak, no nie wiem, co mam o niej powiedzieć, no dla mnie nie zachwyciła mnie jakoś tak wow, że już nie powrócę do innych płynów micelarnych, tylko zostaję przy Biodermie. No dlatego pozostawiam Wam resztę opinii. I druga rzecz do twarzy, następna rzecz do twarzy, to jest żel peeling do codziennego mycia twarzy z Nivea Pure Effect Clean Deeper, czysta i matowa skóra. I słuchajcie, ten produkt mojej przyjaciółce na przykład w ogóle nic nie robił. Dla mnie był ok. Ja nie mam żadnych problemów z cerą, dlatego nie potrzebuję żadnych takich antybakteryjnych typowo żeli. Jednak ten peeling mi się przydaje, ponieważ czasami czuję, że ta moja skóra jest taka już powiedzmy natłoczona tym naskórkiem i ten peeling codzienny mi naprawdę dużo pomaga. Żel jak żel, naprawdę sprawdził się, bardzo fajnie oczyszcza moją twarz, jednak no nie wiem, nie powrócę raczej do niego, ponieważ mnie jakoś nie zachwycił, dlatego będę szukała czegoś więcej i dalej. Idziemy dalej, kolejna tutaj rzecz, dalej jeżeli chodzi o pielęgnację, jest to masło, nie, mus do ciała z zieloną herbatą z Perfecty Spa, witamina C dotleniający. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ten mus, działał na mnie bardzo dobrze, nie mogłam mu nic zarzucić. Pachnie dalej, pachnie bardzo lekko, kojarzy mi się z taką początkową jesienią i końcem lata. I co tu jeszcze mogę powiedzieć? Ogólnie sprawdził się dobrze. Nawilżał moją skórę, jednak gdy zobaczyłam na skład, no to powiedziałam, o nie, nigdy więcej. Ten produkt ma parafinę i no to nawilżenie takie było złudne, prawda? Ponieważ no, przez właśnie posiadanie tej parafiny.
Raczej nie wrócę do Perfekty, nie wrócę do tych produktów. Patrzyłam w sklepie, czy rzeczywiście wszystkie musy, czy wszystkie peelingi z Perfekty mają tą parafinę i słuchajcie, na drugim miejscu jest ona. Także ja nie wiem, niektórzy się naprawdę zachwycają tą Perfektą, no ale nie patrzą na skład. Także tu jest jak najbardziej złudne nawilżenie. Coś tam dotleniał moją skórę. Rzeczywiście ona była bardziej taka żywsza, bardziej taka dotleniona. No ale jeżeli chodzi o nawilżenie, to wiem, że ono było złudne. I następny krem żel odprężający pod oczy, nawilżający stopy. Ja go dostałam w lipcowym Glossy Boxie i słuchajcie, zużyłam go jakieś może 2 tygodnie temu dosłownie. Naprawdę i codziennie go używałam, rano, wieczorem i całą tubkę zużyłam. Jest ona tak wymolestowana już do końca, że no nic nie mogłam już z niej wydostać. Jest tutaj 10 ml produktów w tej tubce. Naprawdę jest mega wydajny. No używałam go 4 miesiące, około 4 miesiące i używałam go codziennie, tak jak powiedziałam, rano, wieczorem. I naprawdę ten krem dużo mi zrobił. Wygładził mi takie <laughs> leciutkie zmarszczki, że tak powiem. Zniwelował mi cienie pod oczami, nawilżył mi tą skórę właśnie na powiekach i pod oczami. Jak najbardziej polecam każdemu. Jeżeli ktoś chce zainwestować w dobry krem, bo to jest naprawdę świetny krem, no to niech sobie przyszykuje tak około 40 zł, bo tak kosztuje, tyle kosztuje. Tutaj jest go 10 ml, także wydaje mi się, że nie patrzcie nawet na tą pojemność, ponieważ, no tak jak powiedziałam, używałam go 4 miesiące. Bite 4 miesiące rano, wieczorem, no starczyła mi właśnie taka tubka mała. I kolejna sprawa, nie sprawa, kosmetyk. I suchy szampon z Batiste o zapachu tropikalnym Coconut and Exotic, czyli kokos, znowu kokos. Przepiękny zapach, bardzo mi się kojarzy z Malibu. No ale to już nie przechodźmy w te sfery. I co? Jeżeli chodzi o porównanie na przykład Batiste do Isany, jak najbardziej wybieram Batiste. Pozostawia mniejszy osad na włosach, czyli nie ma tych takich szarych włosów. Bardzo fajnie je odświeża i pozostawia na dłużej te włosy odświeżone. Jak najbardziej dla mnie plus. Szkoda, że nie mogę znaleźć nigdzie tego produktu tutaj u nas w drogeriach. No ale mam nadzieję, że niedługo się pojawią w Rossmannie. Mam właśnie taką cichą nadzieję. I one kosztują około 15 zł full size. To jest małe, bo tutaj jest 50 ml, a w normalnym chyba jest 150 albo 200, nie wiem, nie ogarniam tego, czy nie ogarniam.
No mniejsza, w każdym <laughs> razie idziemy dalej. Następne to mam tutaj dwa lakiery do włosów. Jeden to jest L'Oreal Elnett Deluxe i to jest ochrona blasku koloru. Tutaj mamy filtr UV, mocne utrwalenie, długotrwały blask, znika przy muśnięciu szczotką do włosów. Rzeczywiście on nie pozostawia włosów sklejonych, z tym, że ten zapach po prostu strasznie, ale to strasznie mnie dusił. Wiem, że jest ten zapach taki jakby, nie zapach, tylko wersja bezzapachowa, czy wersja naturalna, uniwersalna i ona tak nie dusi. Tak nie widziałam jej jeszcze tutaj u nas w Polsce. Może rzeczywiście są. Wiem, że w USA jest, w USA, w Stanach po prostu są. Jak najbardziej dla mnie jest ok lakier, jednak ten zapach jest strasznie duszący i nie da rady się wytrzymać, jeżeli byśmy na przykład mieli sobie polakierować włosy, a potem jeszcze robić coś w tym otoczeniu. Dlatego no, polecam Wam go, ale zdecydujcie się rzeczywiście w 100%, jeżeli na ten zapach, ponieważ zdecydujcie się, co ja w ogóle mówię. Kolejny lakier do włosów to jest mini wersja Schwarzkopfa Taft i to jest ta wersja czarna z czerwonym i wiele dziewczyn wie, że to jest wersja o zapachu męskich perfum i ja bardzo, bardzo lubiłam ten lakier do włosów. Bardzo mi się podobał ten zapach. Jednak kupiłam sobie mini wersję, ponieważ już nosiłam ją po prostu do szkoły, ale to jeszcze było w gimnazjum, <laughs> czyli dość długo już miałam ten lakier i wykorzystałam go już do końca. Nosiłam go, ponieważ miałam grzywkę wtedy i no jakoś trzeba było sobie ją utrwalać. W każdym razie nieważne, dla mnie był ok, ale sklejał mi te włosy. Sklejał mi te włosy w odróżnieniu od L'Oreala, dlatego raczej nie powrócę do niego. Może kiedyś tam mu dam jeszcze szansę za ten właśnie zapach, ale tak to no nic szczególnego nie robił. Sprawa to jest kolorówka i tutaj na pierwszy rzut pójdzie eyeliner w żelu z Essence w kolorze 02 London Baby. I dlaczego ja go używam? Ponieważ mi on całkowicie wyschnął. To jest w takim kolorze brązowym. Nie wiem, czy możecie je jeszcze dostać, nie rozglądałam się za tym. No dla mnie po prostu bubel, ponieważ już mi wyschnął. Nie miałam go też jakoś długo, ale no trochę go już posiadałam, dlatego może nie był taki straszny bubel, ale jakoś świetnie mi się też go nie używało. No nie wiem, nie wrócę na pewno do nich i no co, musi iść do wyrzucenia, ponieważ no nie da rady się go używać, jest po prostu kamieniem, a żadnym żelem. A nie żadnym żelem. Następnie mam dwie maskary i tak naprawdę te maskary wyrzucam ze względu na to, że się przeterminowały, ale tą już zużyłam. Ta rzeczywiście jest zużyta. Po prostu one już śmierdzą, dlatego no, pasuje je wyrzucić. To jest Maybelline The Colossal Volume Express Mascara 100% Black i słuchajcie, ta maskara jest dla mnie naprawdę na tą chwilę numerem 1. Będę do niej powracać na pewno. Mam ochotę skusić się na inne wersje Maybelline, ale no zobaczymy w przyszłości, jak to wyjdzie w praniu.
Dla mnie jest ok, bardzo fajnie podkreśla rzęsy, nie skleja ich, w ogóle ich nie skleja, są pięknie rozczesane, same plusy i naprawdę ona jest taka 100% black. I druga maskara to jest My Secret Volume Plus Mascara i to jest maskara pogrubiająca numer 1, oczywiście czarna, ma bardzo, bardzo malutką szczotkę i ja ją używałam często na dolną linię rzęs. Sprawdzała się u mnie genialnie, ale też już zaczęła mi śmierdzieć. No, śmierdzi strasznie, dlatego po prostu idzie do kosza. Nie zapłaciłam za nią dużo, bo około, nie wiem, 8-9 zł. Naprawdę są one tanie, no ale też za bardzo niewydajne, ponieważ szybko, szybko się psują. I teraz jeszcze jedna sprawa z takich bardziej kosmetycznych rzeczy. To jest gąbka konjak. I słuchajcie, to nie jest ta oryginalna gąbka konjak. Ja ją kupiłam w Rossmannie, teraz już nie wiem za ile, ale na pewno nie więcej niż 10 zł. Około chyba 6, 8, jakoś tak. I ta gąbka była naprawdę duża, bo była gdzieś mniej więcej taka jak pudełko, a się skurczyła do takiego maleństwa, jakie możecie teraz zobaczyć. Naprawdę nie wiem, co się z nią stało, no biorę pod uwagę to, że ona nie jest oryginalna, dlatego no wiadomo, nie będzie mi służyła zbyt długo. Kosztowała też grosze, ale stała się jednym wielkim kamieniem. Po prostu no nie dam rady tego w ogóle zgnieść. Jest straszna, no nie dałabym rady w ogóle jej już używać. Poużywałam ją chwilę, około może jednego, dwóch miesięcy i potem już rzeczywiście stała się taką, no takim kamieniem, no co mogę powiedzieć, no bubel, bo myślałam, że mi się troszeczkę dłużej sprzeda, no ale niestety. Figa, nie ruszaj mi tego tu. Następną sprawą są to gąbeczki. Gąbeczki silikonowe do podkładu. Jednak nie wydaje mi się, że one są do podkładu, ponieważ ja nie umiem kompletnie nimi pracować. Kupiłam je, bo myślałam, że to są rzeczywiście takie gąbeczki, a nie silikony. To są takie silikonowe gąbeczki, które u mnie nie sprawdzą się na nic i po prostu dobrze, że za nie nie zapłaciłam dużo i pójdą po prostu do kosza. Następna sprawa, jeżeli chodzi o twarz, to jest pędzel z For Your Beauty, nie wiem, możecie znaleźć chyba w Rossmannie, w Naturze. Ja go kupiłam naprawdę na początku mojej kariery z makijażem. No i niestety już się tak jakby zużył, ponieważ włosie już z niego wypada totalnie, nie służy mi, mam lepsze już pędzle, dlatego no ten już pójdzie w zapomniane jakby. I ostatnie produkty, jakie zużyłam w trakcie tych 2 miesięcy, to są wkłady do świeczników. I tutaj dwa opakowania mam z Z wkładów o zapachu czekolady i naprawdę ja o nich chyba już mówiłam i są genialne. Po prostu za dosłownie 10 minut mój cały pokój pachniał w czekoladzie, był taki słodki zapach. Uwielbiałam ten zapach, naprawdę był bardzo, bardzo mocny i wystarczyło może dwa świeczniki, żeby cały pokój był pokryty tym zapachem. I jak najbardziej polecam, jeżeli znajdziecie sobie tą firmę. I jeszcze jedno opakowanie to mam opakowanie po świecznikach, po świecznikach, po wkładach, tak? Podgrzewaczach, o tak się nazywają, z Mullera o zapachu wanilii, jednak to chyba nie była wanilia w ogóle, ani trochę nie czułam tą wanilii, także nie wiem, jaki to był zapach. Nie rozpowszechniał się on tak, nie rozprowadzał się on tak jak ta czekolada, dlatego no raczej do nich nie wrócę. Chciałam tak wypróbować coś innego, ale no jednak nie sprawdziło się u mnie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o... Nie, przepraszam Was. Jeszcze mam tu jedną odżywkę. Coś mi chyba kot zaiwanił. Z Artdeco. To była odżywka, którą dostałam jakoś w Glossy Boxie. To już jest moja druga odżywka, którą dostałam w Glossy Boxie z Artdeco. No, nie zachwyciła mnie, wręcz przeciwnie, nawet tutaj mam jeszcze ją resztkę, ponieważ już nie dałam rady jej używać z moimi włosami. Nic nie robiła, wręcz przeciwnie, nie byłam zadowolona z tego efektu, nie nawilżała mi włosów, no kompletnie, kompletnie nic. Na pewno bym nie kupiła full size, który kosztuje około 37 zł, o ile dobrze pamiętam. Nie, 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 jeszcze raz nie, no i tyle, jeżeli chodzi o tą <laughs> odżywkę. I to by było na tyle, teraz już naprawdę na tyle, chyba że kot mi jeszcze gdzieś coś schował, którego mogliście tu gdzieś zobaczyć, bo on krążył chyba. Właściwie krążyła, bo to jest ona. No ale w każdym razie ja się żegnam z wami, mam nadzieję, że wam się filmik spodobał i jeżeli tak, to kciuki w górę i co? Zapraszam was na Instagrama, na bloga, wszystko dam tam na dole i ja się z wami żegnam, pa pa! No nieważne, dawała o, w mniejszości tak powiem. <laughs> Jezu. Figa, chodź tu. No, weź mnie tu, nie wiem, zastąp. Kolejna sprawa to są kolorówka. To są kolorówka. Mhm. Kolejna sprawa to jest no. <laughs> Nie mogę się wygadać. Chyba coś się